Serdecznie witam wszystkie wagi dzisiaj na czytaniu wrześniowym. Kochani, pamiętajcie, do znudzenia będę to powtarzać, że to są rozkłady ogólne i nie mogą z każdym rezonować. Każdy z Was jest inny, każdy z Was ma inny ascendent chociażby, czy inne znaki, ale też numerologię. A co do numerologii, to końcówką września wchodzimy w nowy cykl numerologiczny, więc jeśli ktoś nie wie, jaką jest cyferką, piszcie tutaj pod filmikiem swoją datę urodzenia, to Wam obliczę i w jaką cyfrę wchodzicie, jedyneczki w dwójkę, dwójki w trójkę i tak dalej, i tak dalej. Więc to też jest ważne, bo to będzie Wam zmieniało energetykę na przyszły rok. A tak ogólnie jakaś tu tajemnica wyjdzie na jaw, ale myślę, że to jest bardzo pozytywna tajemnica, czyli może być to w formie niespodzianki, która Was czeka. Ktoś Wam szykuje niespodziankę lub po prostu dostaniecie niespodziankę od losu, która Was bardzo ucieszy. Dużo się tu będzie działo, dużo pozytywnej energii, będziecie się spotykać z różnymi osobami, możecie brać udział w jakichś uroczystościach rodzinnych, czy to u znajomych, czy przyjaciół. Dużo takiego czasu, gdzie Wy potrzebujecie dawać miłość, ale też potrzebujecie ją dostawać i myślę, że będziecie ją otrzymywać nie tylko od swoich partnerów, może być od rodziny, od dzieci i tak dalej. Więc dawajcie to, czego potrzebujecie i będziecie wtedy tą osobą, gdzie ten zwrot do Was przyjdzie. Szczególnie właśnie w tej formie uczuciowej, bo wiadomo, że jak my komuś pokazujemy, że go kochamy, przynajmniej tak być powinno, no to ten ktoś nam będzie to okazywał. Nie wszyscy potrafią, czasami kogoś musimy tego gdzieś nauczyć. Jeśli chodzi o singli, no i tu tak jak się zaczyna, bardzo fajnie, bo możecie albo już właśnie jesteście, pamiętajcie, że ja tutaj szczytuję troszkę energię zawsze z 2 miesięcy, bo jeszcze stawiam karty w tym miesiącu, one są na przyszłe i czasami mi chwyta właśnie 2 miesiące, więc albo jesteście w jakiejś relacji lub będziecie, bo taka się pokaże, gdzie wszystko na pierwszy rzut oka wygląda bardzo dobrze, że są te uczucia i będą tak skowronki biegały i motylki, wszystko co tam. Już będziecie mieć stuprocentową pewność, że to jest to i będzie budowanie rodziny, będzie budowanie związku, że zaczynacie nową drogę i będzie jeps, dosłownie. Ten ktoś może po prostu z Wami urwać kontakt. Czyli tak jak się zapowiadał, czy zapowiadała, opowiadała, niestety jak poczuje, że Was ten ktoś kupił, może zniknąć z horyzontu, aby się oczywiście za jakiś czas pojawić, no ale to raczej już nie ma większego sensu, bo widzimy tutaj, że klient będzie miał taką tendencję Jak bumerang, odchodzę, wchodzę i nie wkręcajcie sobie, że ona ma problemy, że coś tam, coś tam. Skoro ktoś ma problemy, to niech Wam dupska nie zawraca. Więc bezproblemowo najpierw wchodzi w relację z Wami, aby tą relację, tę nadzieję u Was gdzieś wzbudzić, a potem bezproblemowo równie z nich wychodzi i nie patrzy na to, że Wy cierpicie i co się z Wami dzieje, więc nie dajcie sobie wkręcać w głupot. Także to jest czas na to, abyście z dystansem do wszystkiego podeszli. Czasami jest tak, że życie daje nam taki sprawdzian. Nauczyłaś się czegoś, nauczyłaś się, czy jeszcze nie. Czy jeszcze będziesz powielała, czy powielał te same błędy, co z przeszłości i wejdziesz w jakąś taką relację, a o tak, na hura, bez namysłu. No jak wejdziesz, to zapłacisz. A jak się potrzymasz w dystansie i ogarniesz sprawę i powiesz, nie, nie, tu coś nie gra, no to być może już dostaniesz w następnej rozdaniu nagrodę. Odrobiłeś, odrobiłaś swoje, więc możesz już, tu jesteś gotowa czy gotowy na stałą taką fajną relację. No, zawsze mówię, wszystko zależy od Was. Karty to jest tylko perspektywa. A czy wyście coś odrobili, czy czegoś się nauczyliście? No to ja już nie wiem, to wiecie tylko Wy. Związki stałe. I tu co do tych związków, one trwają, są trwałe, tylko takie trochę przepychane. Mam wrażenie, że macie, szczególnie kobiety mają takie odczucie, że za dużo na Was jest nałożone, za dużo wisi, wszystkie sprawy, wszystko jesteście tak obciążone, że aż osaczone tym wszystkim i nie widzicie drogi wyjścia. Pomimo, że to życie jest fajne, ono nie jest złe i możecie się nim cieszyć, to Wy nie macie nawet siły na to, aby gdzieś właśnie z niego korzystać, bo to wszystko, nie wiem, tak jakby wszyscy na Was przerzucili wszystkie ubrania i teraz Wy musicie się z tego wygrzebywać i co się wygrzebujecie, to ktoś na Was te ubrania na nowo zrzuca. Będziecie próbowali jakby wyjaśnić tą sytuację, trochę wdrożyć tych Waszych domowników, chociażby w tą tendencję, aby Wam pomagano. To jest głupie słowo, bo każdy powinien mieć swoje obowiązki. No i właśnie w te obowiązki będziecie próbować wdrożyć. Kobiety, wy często robicie ten problem, że bierzecie na siebie wszystko, matka Polka, ja uniosę, w końcu matka Polka pada i wszyscy, nikt się tym nie interesuje, jeszcze ma do Was pretensje. I tak to u Was właśnie wygląda, czyli trzeba pomału zacząć zaszczepiać w domownikach te zmiany, że oni też mają swoje obowiązki. Koniec, kropka. Jeśli chodzi o pracę i finanse, jeśli szukacie tej pracy, ja myślę, że cały miesiąc macie bardzo fajny na znalezienie i to dobrze płatnej pracy, łącznie z tymi, którzy chcą gdzieś wyjeżdżać za granicę. Myślę, że takie coś będzie możliwe.
Finansowo jest dobrze, także myślę, że będziecie z finansów tutaj gdzieś zadowoleni i akurat ten etap życiowy będzie dla Was zadowalający. Jeśli chodzi o kartę rady, no to jest właśnie podjęcie decyzji, abyście coś w tym życiu zmienili, tak? Czyli na przykład single, nie wchodzimy w coś takiego, jak już widzimy, że ktoś nam tam tak opowiada, że ojeju, jeju, taka wiecie, lanie wody, no to czerwona lampka, nie? W tych związkach, w których jesteście, to samo. Ustanawiamy pewne reguły. Koniec takiego zwalania wszystkiego na mnie. To jest ten właśnie czas na to, dlatego też, że wchodzimy w tą nową numerologię i zawsze jest takie sprzątanie troszkę przed tym nowym początkiem i tu macie też możliwość właśnie posprzątania sobie, poukładania sobie troszkę tego waszego życia nieco inaczej. Zasługujesz na miłość, jesteś kochaną osobą. No właśnie, zasługujecie na to, aby was ktoś kochał prawdziwie, szczerze, a nie ma wam makaron na uszy nakręcał. I tak samo w tych związkach. Bo wiecie, wy czasami trwacie w tych relacjach, one są stałe, są dzieci, ale one nie są oparte na miłości, ale na przyzwyczajeniu, bo komuś z wami jest dobrze, bo wy za kogoś wszystko załatwicie, ogarniecie, pomożecie, zrobicie, no to każdy będzie siedział w takiej relacji, no jeśli ona komuś tylko służy, służy komuś, nie wam. Więc zastanówcie się, jak ją zmienić, aby służyła też wam. Pozdrawiam serdecznie.